Moim gościem jest była komisarz Polski w Unii Europejskiej, pani Danuta Hübner. Dzień dobry. Pani poseł, jednym z tematów rozmów tego forum w Sopocie jest to, czy Polska ma szansę stać się liderem w Europie. Jak pani widzi perspektywy Polski w Unii Europejskiej?
Wie pan, ja się zastanawiam, czy jest jakikolwiek powód, żeby nie być liderem. I ja mam nadzieję, że ta dynamika, z jaką Polska rozwija się i sposób, w jaki udaje nam się, i nie jest to przypadek do tej pory, przejść przez kryzys, który dotknął praktycznie całą Europę, to wszystko wskazuje na to, że mamy szansę na to, żeby być w czołówce. Ja myślę, że nie wiem, co to jest lider tak do końca, ale myślę, że liderem w sensie pokazywania ścieżki to jesteśmy już w tej chwili, bo pokazujemy, że można, jeżeli się przeprowadza głębokie reformy, jeżeli się zrestrukturyzuje przemysł, gospodarkę, to może ta gospodarka być bardziej konkurencyjna. Jeżeli ma się dobry nadzór, to może sektor bankowy nie wejść w kryzys. Jest cała masa przykładów takich pokazujących, że już jesteśmy kimś, kto pokazuje ścieżkę.
Ale też w znacznym stopniu nie da się ukryć, w tych ostatnich kilku latach było to właśnie dzięki środkom z Unii Europejskiej. Teraz ta perspektywa budżetowa się kończy. Czy myśli pani, że w tej nowej perspektywie to będzie dla Polski równie korzystnie wyglądać?
To jest kolejny przykład tego, że Polska potrafi rzeczywiście wykorzystywać szanse, bo te środki europejskie ogromne, nigdy nikt takich nie dostał, jakie udało się dla Polski załatwić, jeżeli mogę tak powiedzieć. One są dobrze wykorzystywane, a teraz jesteśmy w trakcie bardzo trudnych negocjacji. Mamy cel finansowy dość jasny, jak największy budżet europejski, bo Europa potrzebuje wzrostu inwestycji, a polityka spójności je daje. No i w ramach tego oczywiście Polska, która na pewno będzie największym odbiorcą tych środków, żeby dostała rzeczywiście tyle, żebyśmy mogli nadal nadganiać z taką dynamiką jak w tej chwili ten dystans, jaki nas ciągle dzieli do najbogatszych w Europie. To nie jest łatwe, bo nastrój wśród państw członkowskich jest różny. Są też tacy, którzy chcą mniejszego budżetu, ale myślę, że wszyscy, którzy uczestniczymy w tym procesie negocjacji, jesteśmy bardzo zmobilizowani, więc bądźmy dobrej myśli.
A z perspektywy Unii Europejskiej, Brukseli, jak wygląda wychodzenie z kryzysu? Czy myśli pani, że Europie uda się z tego kryzysu wyjść do przodu obronną ręką?
To jest... Europa jest ciągle w kryzysie, ale ten kryzys się okazał także bardzo mobilizujący i Europa od 2008 roku właściwie zabrała się za reformy bezprecedensowe, nie do pomyślenia jeszcze 4 lata temu.
Jeżeli chodzi o system zarządzania całą strefą euro, jeżeli chodzi o reformę sektora bankowego, finansowego. I te reformy ciągle trwają, one są trudne, one budzą też interesy narodowe, one wymagają także sporego finansowania, ale to wszystko się dzieje i mam nadzieję, że rzeczywiście Europa po wyjściu z kryzysu będzie dużo bardziej odporna na przyszłe kryzysy, bo one zawsze będą przychodzić, bo rzeczywiście reformy, które wprowadzamy w życie, to są bardzo daleko idące. To, co nas martwi Polaków, to to, że te reformy jednak produkują Unię dwóch prędkości, że strefa euro pogłębia swoją integrację, że wszyscy ci, którzy są poza strefą euro, wchodzą na nieco inną ścieżkę. I to jest na pewno wielkie ryzyko dla Polski. Stąd tak poważne myślenie o tym, kiedy wejść do euro, jest dla Polski ciągle wielkim wyzwaniem.
Pani komisarz śpieszy się na samolot. Ja tylko jeszcze jedno pytanie. Czy myśli pani, że Polsce uda się jak gdyby dobić do tej czołówki europejskiej? Myślę tutaj o tej Europie dwóch prędkości, o której pani mówi.
Ja myślę, że jesteśmy cały czas w czołówce tych, którzy się domagają tego, żebyśmy wszyscy siedzieli przy stole europejskim, żeby decyzje zapadały wspólnie. Większość z nich wymaga jednomyślności, więc ja myślę, że Polska nadal, i jestem przekonana, że polski rząd nadal będzie w awangardzie tych, którzy rzeczywiście chcą uniknąć takiego podziału, ale najlepiej byłoby, gdybyśmy wszyscy byli w strefie euro, bo strefa euro wyjdzie z kryzysu i wtedy jest, myślę, bardzo bezpiecznym miejscem, z dobrym parasolem, który daje Europejski Bank Centralny. Więc musimy jakby zmienić też nasz sposób myślenia o tym, że o strefie euro.
Pięknie dziękuję. Danuta Hübner była polska komisarz w Unii Europejskiej.